Ameryka po polsku, dzisiaj z Iwoną Sikorski, z pedagogiem specjalnym po raz kolejny. Witaj, Iwono.
Witam ponownie.
Dzisiaj porozmawiamy o bardzo trudnym, mam wrażenie, temacie. Ja mówię to na podstawie swojego doświadczenia, <laughs> a mianowicie o tym, jak rozmawiać z dziećmi. Oczywiście siedzimy teraz w domu i sytuacja jest taka, że dużo więcej mamy z tymi dzieciakami do czynienia, bo normalnie odwozimy je do przedszkola albo zostawiamy z nianią, wychodzimy do pracy, wracamy. Mówimy o jakimś takim modelu, powiedzmy, częstym. Natomiast teraz jesteśmy zmuszeni do tego, zmuszeni, no sytuacją oczywiście, do tego, żeby z naszymi dziećmi być cały czas. Oczywiście wszyscy jesteśmy bardzo szczęśliwi, <laughs> ale
No tak, ale te postronki pomału nam się za bardzo naciągają, prawda?
właśnie, no i tutaj, no i tutaj takie pytanie, jak rozmawiać z dziećmi, żeby nas słuchały, jak roz-, wiem, że to jest też szeroki temat, ale myślę, że może podzieliłybyśmy to trochę tak na wiek, bo wiadomo, że te dwa, trzy latka to co innego, cztery, pięć, a i to jest ten problem, kiedy dzieci nie do końca też jeszcze jakby mogą artykułować swoje emocje, dlatego my mamy problem jakby w zrozumieniu ich, o co im chodzi, jak się wydzierają, jak nas nie słuchają i mówimy, że są niegrzeczni i tak dalej, i tak dalej. Jak to rzeczywiście jest? <laughs>
Jak to rzeczywiście jest? Wiesz co, tak naprawdę to chyba nie ma znaczenia aż tak bardzo wiek dziecka. E, ogromne znaczenie ma nasza postawa, bo my na ten problem patrzymy chyba ze złej strony, tak mi się wydaje. Ja po tym moim doświadczeniu, wychowywaniu dzieci, uczeniu w szkołach, prowadzeniu terapii, y, zajmowaniu się wnukami, em, chciałabym zacząć od krótkiej opowieści. Od niedawna mam pieska, szczeniaka. Jest to, ym, owczarek niemiecki, więc ma być bardzo dobrze wytrenowany. Z-, mamy teraz czas, siedzę w domu bez przerwy. Em, gdy chcę z psem wyjść na spacer, co robię? Jestem gotowa, biorę smycz do ręki, wołam go Woody, idziemy. I Woody przybiega. Mówię mu siad, zakładam mu obrożę i wychodzimy. Pies bardzo ładnie słucha, ma dopiero trzy miesiące, oh my goodness, jestem zachwycona jego posłuszeństwem. I tak sobie myślę, jak to było, jak ja na przykład mówiłam dzieciom, że idziemy do kąpieli. Chłopcy, szykujcie się do kąpieli, proszę się iść kąpać, zaraz wam pomogę. I co się dzieje? W momencie, kiedy ja mówię, idźcie do kąpieli, jeszcze zmywam naczynia, albo jeszcze rozmawiam przez telefon z moją koleżanką. I potem mnie dziwi, że moje dzieci nie słuchają. Jest różnica w moim podejściu do, do tego psa.
Ja naprawdę, moje słowa mają znaczenie. Ja jestem wtedy konsekwentna. Wychodzimy, jestem już gotowa. Pies wie, co zrobić, ja mu pokazuję, co zrobić. Naszych dzieci tak nie traktujemy. Do naszych dzieci mówimy, wychodzimy, ale właśnie w tym momencie wchodzę, wchodzę do szafy, poszukam sukie- su- sweterka, który pasuje mi do sukienki. I dzieci doskonale wiedzą, że mama nie jest gotowa, więc nie przerywają swojej zabawy. Czy tak naprawdę one mnie nie słuchają? Czy one mnie dobrze znają i wiedzą, że mnie jeszcze zajmie co najmniej piętnaście minut, więc spokojnie mogą dalej budować z klocków Lego. To jest chyba ta najważniejsza przyczyna tego, że nasze dzieci nas nie słuchają. My nie jesteśmy odpowiedzialni za swoje słowa. Mówimy jedno, robimy coś innego. Nasze zachowanie nie pokazuje naprawdę tego, czego od dziecka w danym momencie oczekujemy. To jest to tak zwane rzucanie słów na wiatr, prawda? Ja myślę, że jeżeli zaczniemy zastanawiać się nad tym, jak do dzieci mówimy, jak wydajemy polecenia, to będzie od razu dużo łatwiejsze. Dzieci zaczną nas słuchać. Oczywiście rozwiązanie nigdy nie jest aż takie proste. Jak do dzieci mówić, żeby dzieci nas słuchały? Inną bardzo ważną rzeczą, na którą zwraca się uwagę, jest atmosfera w domu. Jeżeli jesteśmy poddenerwowani, a teraz może być takich sytuacji dość dużo, no bo wszyscy siedzimy w tych domach, wchodzimy sobie czasami, prawda, na odciski. Jeżeli jest atmosfera niezbyt przyjazna, jest bardzo napięta, dzieci to wyczuwają, dzieci widzą, co się dzieje, więc też ich reakcje mogą być bardzo niewłaściwe. Mało tego, czasami jakieś takie konflikty domowe mogą powodować u dzieci lęk, strach, a jak dziecko reaguje w takiej sytuacji? Bardzo często agresją, boi się, nie wie, co się dzieje, prawda? Inną rzeczą jest fakt, że czasami nie zdajemy sobie sprawy z tego, bardzo dużo dzieci ma przeróżne problemy, problemy rozwojowe, sensoryczne, albo po prostu dziecko jest zmęczone, w domu jest za głośno, polecenia, które dzieciom wydajemy, jest ich za dużo, są za trudne do wykonania. I jaka może być reakcja? Właśnie reakcja agresywna, rzucanie zabawkami, krzyki, kopanie mamy, bunt straszny, albo wręcz przeciwnie, jakby wycofanie się dziecka z całej sytuacji. Proszę sobie skojarzyć sytuację, i każdy z nas ma takie sytuacje, kiedy dziecko nagle cichnie, zaczyna ssać palec, albo biegnie po swojego misia i go przytula i gdzieś tam siada w kąciku. Czasami jest tego po prostu, tego, co się dzieje w domu, za dużo. Tu gra telewizor, tam ktoś słucha muzyki, tu jest głośna rozmowa przez telefon. Takie proste sytuacje, jakby niezauważane przez nas dorosłych, bo nam się łatwiej do tego dostosować. Dziecko mogą totalnie wytrącić z równowagi Jego reakcja będzie właśnie taka bardzo agresywna i to będzie tak zwane to niegrzeczne dziecko. W psychologii właściwie mówimy, że nie ma niegrzecznych dzieci. To są te sytuacje, z którymi dziecko nie potrafi sobie poradzić.
I reaguje na przykład właśnie w taki sposób, że gryzie, że bije, że wydziera się w niebogłosy, co nas jeszcze bardziej gdzieś tam denerwuje. I co robić w takich sytuacjach, kiedy dziecko, kiedy dziecko dostaje tak zwanych spazmów, mówiąc <laughs> kolokwialnie, jak to między rodzicami mówimy, czyli ma to tantrum na przykład i nie wiem, rzuca się na ziemię albo kopie w drzwi, be, um, idąc na karę, to znaczy idąc, będąc w swoim pokoju, albo coś tam odpyskowuje.
Tak, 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 tak.
Czy, czy powinniśmy interweniować w takiej sytuacji, czy zostawić dziecko same sobie?
No, z mojego doświadczenia i według porad wielu specjalistów, zostawić. Jeżeli jest krzyk, jeżeli jest rzucanie się na podłogę, płacz, wrzask, nasze mówienie do dziecka w tym momencie nie ma zbyt wielkiego znaczenia. Ono jest tak zdenerwowane, tak podekscytowane, ma tyle negatywnych uczuć, nawet nas nie słyszy. Właściwie trzeba ten moment przeczekać. Ja to nazywam i nazywamy to złapanie dziecka w momencie, kiedy jest grzeczne, więc na przykład <laughs> kiedy brakuje mu już oddechu, musi tego oddechu nabrać znowu. Mówię, o, jest cisza, teraz możemy porozmawiać. O, widzę, że się już uspokoiłeś. Zazwyczaj po tej mojej pierwszej próbie ingerencji dziecko zaczyna głośniej krzyczeć, prawda? Nabrało tego oddechu i ma siłę na następne pięć minut, ale bardzo jest ważne, żeby przeczekać. Dzieci są dość mądre. Dzieci widzą, co się dzieje. Dzieci chcą mieć kogoś, kto na nich patrzy, kto widzi, jak cierpią. Jeżeli my nie wchodzimy w ten układ i nie zaczynamy odgrywać tej swojej roli, o mój malutki, o biedny, przestań płakać, mama cię przytuli czy coś. Jeżeli nie zrobimy tego, przeczekamy, poczekamy na moment, kiedy dziecko się wyciszy i wtedy można, i to jeszcze nie jest czas na rozmowę. Dajmy na to, że dziecko po takim strasznym wrzasku i krzyku wreszcie się uspokoiło. Najczęściej proponuję może dać mu trochę wody do napicia się. Chcesz się napić? Masz, proszę się napij. A może teraz coś zjemy, albo chodź teraz pobawimy się. Sam ten krzyk i ta sytuacja, w jakiej dziecko było, to jego nerwy są wystarczającą karą. E, pozwalamy się dziecku wyciszyć. I dopiero wtedy, kiedy już jest jako tako, kiedy dziecko się uspokoiło, jakby trochę o tej sytuacji zapomniało, doszło do normy, wtedy można porozmawiać. I specjalnie nie karać go i nie ganić za bardzo, yy, powiedzieć, raczej opowiadać o tych uczuciach. Yy, Widziałam, że byłeś bardzo zdenerwowany, czy nie podobało ci się, czy nie chciałeś wyjść, ale następnym razem powiedz mamie, przyjdź i porozmawiamy. Znajdziemy rozwiązanie. Nie można tak krzyczeć.
I to wystarczy. Nie trzeba wprowadzać jakichś wielkich dyskusji, nie trzeba robić dziecku wykładu dziesięciominutowego. Ono i tak tego specjalnie nie zrozumie, bo jeszcze jest, prawda, dość zdenerwowane i w jego głowie ta sytuacja pewnie się powtarza jeszcze przez parę dobrych minut. Ja bardzo nie lubię kar. Raczej wolę odbieranie nagród. <laughs> To jest też oczywiście karą. Ale jeżeli podejdziemy w bardziej pozytywny sposób, wiesz, nie był dzisiaj, nie było dzisiaj najlepszego dnia, nie będziemy oglądać bajki, ale możemy obejrzeć obrazki albo możemy przeczytać książkę. Hmm? Więc dajemy coś innego, nie tak atrakcyjnego, ale nie karzemy. I nie, przynajmniej te młodsze dzieci. Ja osobiście nie lubię takich, no powiedzmy do trzy, trzy i pół.
Młodsze dzieci, czyli w jakim wieku? Mhm.
Starsze dziecko po, po, poza taki trzy, trzy i pół, czterolatek już zaczyna więcej rozumieć, prawda? Już możemy powiedzieć, wiesz co, no dzisiaj to nie był najlepszy dzień, spróbujemy jutro, ale na przykład no dzisiaj na lody już nie pójdziemy, bo wiesz, jestem troszkę zdenerwowana twoim zachowaniem, więc już dziś musimy sobie znaleźć inne zajęcia.
No dobrze. Dziecko, mhm.
Odbieranie przyjemności.
I dziecko w tym czasie mówi na przykład, a, nie lubię cię, nie kocham cię, jesteś stary, brzydki i tak dalej. Co sugerowałabyś na takie, na takie reakcje? <laughs>
Odwracam się i odchodzę. Ja tego nie słyszałam. Jeżeli to się rzeczywiście bardzo często powtarza, i najlepszą obroną jest bardzo konkretne i mocne powiedzenie. Można się do dziecka odwrócić. Najczęściej, och, jeszcze bardzo ważna rzecz, w takich momentach rozmawiamy, będąc na poziomie dziecka. Oko w oko, twarz w twarz, a więc y, trzeba przyklęknąć, prawda, ukucnąć, pochylić się, nie pochylić się nad dzieckiem. Y, uklęknąć, przykucnąć, żeby być na jego poziomie. I wtedy bardzo, no dość nieprzyjemnym, ostrym głosem mówię, nie podoba mi się to, tak nie wolno mówić do mamy. Odwracam się i odchodzę. Nie dyskutuję, nie przeciągam tego. Dziecko nie jest w stanie zrozumieć i zapamiętać, bo to jest moment zdenerwowania, prawda? Tych wszystkich słów, tej całej tyrady, którą ja mam na niego teraz ochotę wyrzucić z siebie. Krótkie, zdecydowanie wydane polecenie. Odwracam się i odchodzę. Założę się, że większość dzieci przyjdzie do mamy potem i będzie się zachowywało w sposób prawidłowy. Na pewno to się trzeba będzie powtórzyć kilka razy, ale konkretne, zdecydowane powiedzenie, wyrażenie swojej opinii na temat tego zachowania i wycofanie się z tej sytuacji. Żadnej jakiejś takiej walki sił, kto jest ważniejszy, kto jest mocniejszy, kto tutaj wygra. To nie jest walka, to jest moment na nauczenie dziecka pewnych norm zachowania, a nie walki, kto jest silniejszy i kto tu komu coś pokaże.
Dziękuję bardzo za porcję porad dla rodziców.
O wow, było ostro.
W imieniu własnym i myślę, e, innych rodziców, bo to naprawdę przydatne uwagi. E, tematy, mam wrażenie, jeżeli chodzi o dzieciaki, to nam się szybko nie skończą, także na pewno, <laughs> na pewno spotkamy się ponownie. E, dziękuję.
Worek do dna. <laughs>
Dziękuję bardzo. Iwona Sikorski była gościem Ameryki Po Polsku. Dzisiaj rozmawiałyśmy o tym, jak rozmawiać z najmłodszymi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.